Los. Sam wybierasz drogę, raz lepszą.
A z owcami, wiadomo, wędrują pasterze. Ogniczek.
Ludzi tutaj z tobą jest.
Przodu, z tym, że no na całe szczęście to ci nasi goście z Torunia po prostu gonili wynik.
Ofertą na auta osobowe oraz dostawcze Renault. Tylko do końca roku specjalne oferty z okazji.
Gdy nie było komputerów, telewizorów, ani nawet książek, ludzie, a zwłaszcza dzieci, lubili słuchać wieczorami długich stare legendy, dzieje ojczyzny, cudowne zdarzenia, w których
No nie udało się prowadzenia do samego końca dociągnąć i skończyło się remisem, czyli 2 punkty stracone, ale mimo wszystko WLK zdecydowanie w tej chwili imponuje, jeżeli chodzi o formę. Trzeba przyznać, że i skład, i trener, którym jest no, bardzo, bardzo utytułowany portugalski szkoleniowiec Orlando Duarte, robią swoją robotę i cel jest tylko i wyłącznie jeden: awansować i to bezpośrednio do Ekstraklasy. Już nie chcemy się bawić w baraże, tak jak to było w poprzednim sezonie, kiedy to właśnie na etapie tych baraży